Witam, jestem na wycieczce w lesie. Obiecałem kiedyś, że pokażę działanie nóż wykonany ze stali D dwa, zahartowany przeze mnie sześćdziesiąt H R C. Zobaczymy, jak ten nóż się sprawuje. Są jakieś dębowe konary złamanego drzewa. Drzewo jest świeże. Nie ma linki. Ok. To sobie jarzębinka. No problem. Jak widać, nic się nie dzieje. Podejdziemy teraz, spróbujemy sobie coś wyłupać. O, tak się zakończyła sprawa. Jak widać, na krawędzi tnącej nie ma żadnego problemu. Jednakowoż nóż stracił czubek. Jak widać, stal D dwa z prawie pełnym płaskim szlifem i z bardzo cienką krawędzią tnącą, z długim czubkiem nie nadaje się do dłubania w drzewach, za to doskonale nadaje się do rąbania. Spróbujemy wykonać jakieś batonowanie. Hmm. Nie wiem, jak tego zrobić za bardzo. Ciężko kręcić jedną ręką, a drugą rąbać drzewo.
Ale jak widać, krawędź tnąca daje sobie doskonale radę. Jednakowoż czubki przy tej stali zalecałbym robić bardziej pancerne. Ostrze zostanie przeprofilowane przeze mnie i zobaczymy dalej, jak sobie ten czubek będzie radził. Niestety, e, no cóż, czubek się złamał. A dlaczego? Dlatego, że szlif jest tej samej wysokości po całej długości krawędzi tnącej. Nie zostawiłem grubego czubka, tylko tak jak szedł kąt szlifu, wszędzie kąt jest jednakowy na całej długości szlifu. Przez to czubek jest bardzo, bardzo cienki. Nóż nadaje się doskonale do dźgania, ale do wyłupywania i otwierania czołgów, tudzież włazów, studzienek kanalizacyjnych nie bardzo. Oczywiście nie ma żadnego uszczerbku, uszczerbku na krawędzi, na krawędzi tnącej, mimo że ma ona zero przecinek cztery milimetra. Ta część noża spisuje się doskonale. A zaraz sprawdzę, czy włosy mi ogoli. Tak, będę sprawdzał na klacie. Mo-, może mało widać, ale włosy ogoli. Także nie ma żadnego wykruszenia, żadnego wybłyszczenia nawet. W związku z tym odradzam wykonywanie takich czubków w stali D dwa. Oczywiście może się zdarzyć, że źle zahartowałem, ale tak nie jest. Ok, pozdrawiam, to tyle.